Dobry wieczór, kochane dzieci Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, umiłowani Chrystusie Panu. Mam nadzieję, że się dobrze macie. Ściskam Was na początek bardzo serdecznie, gorąco Was pozdrawiam. Pozwólcie, że podzielę się z Wami dzisiaj kilkoma takimi słowami. Zawsze sobie przyjeżdżam <clears throat> po adoracji i myślę, może coś powiem, może komuś to będzie jakimś takim balsamem na duszę te słowa. Dzisiaj dotknęły mnie bardzo słowa, czytając na adoracji Pismo Święte i bardzo poruszyły mnie takie słowa, gdzie Pan Jezus, Bóg Ojciec, który objawił się w swoim Synu, Jezusie Chrystusie, przyszedł na świat. Bóg, który chce nas uratować jako ludzi grzeszników, daje nam środki zaradcze i mówi tak: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Boże. I tak sobie pomyślałem, Boże, ja mam się nawracać. Nawracać się, a nie nawracać innych. Nawracajcie się, nawracać się muszę. I tak pomyślałem, Boże, dziękuję Ci za te słowa. Przypominasz mi za każdym razem nieustannie, że muszę każdego dnia nawracać się. Jest z czego się nawracać. Przede wszystkim czytać Twoje Słowo, Jezu, bo w tym zawarte jest, w słowach jest zawarte życie wieczne. Twoje słowa, Jezu, mają wielką moc, jeśli dopuszczam je do swojego serca. Twoje słowa, Jezu, to te słowa potrafią zmienić moje życie, jeśli otwieram swoje serce na Twoje słowa, Panie, bo Ty jesteś Bogiem. Ty chcesz mojego zbawienia. Ty mnie stworzyłeś, Panie. Dałeś mi życie, istnienie i pragniesz mnie z powrotem w niebie mieć na wieki, bez końca. Tylko widzisz, Panie, tak się czasami w życiu zagalopowałem, że no czasami człowiek zabrnie za daleko w ten grzech. Tak też było, kochani, w moim przypadku. Kiedy życie bez Boga jest straszne, kochani. Jest straszne. Życie bez Boga, bez sakramentów, bez modlitwy, bez relacji, bez adoracji, bez przyjmowania Go w Komunii Świętej jest straszne. Jedna wielka ciemność, jedno wielkie oszustwo. To jest straszne, kochani, naprawdę. Teraz tak sięgnę pamięcią wstecz. Nie będę może wchodził w szczegóły, ale Mam się nawracać. Co to znaczy, kochani? Że mam się zmieniać, no, że jeżeli przychodzą jakieś różnego rodzaju myśli złe, które na przykład prowokują mnie do jakichś starych zachowań złych, które gdzieś tam stary człowiek się odzywa, no to muszę się nawracać. Muszę prosić Jezusa natychmiast, żeby pomógł mi nie zboczyć z obranej drogi. Jezus powiedział, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę. To jest piękne, kochani, no, że mamy się każdego dnia nawracać się, nie nawracać innych. Nie nawracać innych, nawracać się. Zobaczcie, Jezus mówi. Ja to będę powtarzał, bo to mnie te słowa tak dotykają. Kochani, naprawdę. Błogosławieni czystego serca, ale bowiem oni Boga oglądać będą. Zobaczcie, Jezus mówi, że z serca rodzą się różnego rodzaju złe myśli, zabójstwa, kradzieże, rozpusta, cudzołóstwa i tak dalej, i tak dalej. To z serca bowiem rodzi się jakaś nienawiść, złość, gniew. Dlatego z tego trzeba się nawracać. Nawracać się z tego trzeba. I weryfikować swoje serce, prosić Jezusa o Jego Ducha Świętego, bo owocem Ducha jest radość, miłość, pokój, cierpliwość, łagodność, dobroć, uprzejmość. To będę powtarzał za każdym razem, kochani. Wierność, wierność. To jest piękne, kochani, że każdego dnia mam się nawracać, żeby żyć słowem mojego Pana i Boga i kochanego Ojca zarazem, który chce mojego zbawienia i daje mi do tego sakramenty potrzebne, żeby mnie umocnić na drodze do świętości, żeby spotkać Go kiedyś twarzą w twarz, żeby Go oglądać na wieki, radować się w Nim, tak jak radujesz się na adoracji. Tak będziesz radował się na wieki. Miliardy razy jeszcze lepiej. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Mam się nawracać. <clears throat> Każdego dnia prosić Jezusa, żeby stwarzał we mnie serce czyste, żeby był zadowolony ze mnie, żeby Go nie ranić grzechem, grzechami.
Dlatego Jezus, potrzebujemy Jezusa, żeby pokazał nam, jakie jest nasze serce, jaka jest nasza kondycja duchowa, kondycja naszego serca, jakie tam myśli się znajdują w tym sercu. Czy tak naprawdę kocham Boga? Czy wypełniam Jego wolę? Czy Go kocham bez względu na wszystko? Czy jestem Mu wierny? Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Pamiętam, jak żyłem w grzechach totalnych ciemności, to nawet sam siebie nie szanowałem, sam siebie nie kochałem. To więc jak mogłem kochać drugiego człowieka? Najpierw trzeba się nauczyć kochać siebie. Prosić Jezusa, żeby samemu sobie przebaczyć to wszystko, jak On przebacza w konfesjonale. Ale też prosić, żeby pomógł nam, żeby przebaczyć samemu sobie, żeby kochać siebie, szanować, wybierać dobre wartości, mieć czyste myśli w sercu, w głowie, w umyśle. Prosić, żeby Jezus zdzierał z nas wszelkie maski, wszelką fałszywą pobożność. Kochani, cóż z tego, że ja mam brodę? Co z tego, że ja mam brodę? Może podobną do świętego Maksymiliana Kolbego, ale jeżeli nie będę naśladował czynów jego, co mi to da, że zahoduję brodę i nałożę okulary, takie podobne jak on miał? Nie będę Maksymilianem Kolbe, ale mogę naśladować jego czyny. Jezus mówi, że naśladujcie mnie. Jezus jest jedynym nauczycielem, jedynym Bogiem, którego warto jest naśladować. I On w tym będzie pomagał, bo On będzie dawał swojego świętego Ducha i będzie posługiwał się Tobą, będzie w Tobie i będzie kochał innych. Będziesz okazywał miłość dla drugiego człowieka. Co najważniejsze, będziesz pomagał odnaleźć mu Boga, człowiekowi zaginionemu może, pogubionemu, ale i mimo wszystko dziecka Bożego, którego Bóg niesamowicie kocha i nigdy się Bóg nie odwrócił plecami od Niego. To my czasami się odwracamy plecami od Boga. Ale gdy wołamy do Niego, On przychodzi nam z pomocą, rozświetla ciemności naszego życia, wlewa swoją miłość, która rozświetla ciemności naszych serc i pokazuje nam naszą grzeszność. Delikatnie, łagodnie pokazuje, abyśmy żałowali tego, spowiadali się, zrzucili to wszystko I przyoblekli się w nowego człowieka, pełnego ducha miłości. Bóg jest miłością. Przyjmować regularnie Go. W każdym człowieku, pamiętaj, siostro, bracie, żyje Chrystus. W każdym bez wyjątku. Każdy jest Jego stworzeniem z miłości na obraz i podobieństwo. Szczególnie człowiek. Człowiek został stworzony na obraz Boży. Jezus jest zawsze w stanie nam pomóc we wszystkim. Tylko my musimy pragnąć, pragnąć, pragnąć Jego miłości i rozdawać ją innym. I On będzie nam błogosławił, bo On jest naszym Ojcem. To jest tata. To nie jest ktoś obcy, daleki, tylko to jest ktoś, kto nieustannie troszczy się o ciebie. Nieustannie, w każdej sekundzie życia patrzy na ciebie z miłością, bo to jest Bóg, który jest miłością. I trzeba się i muszę się nawracać się, nawracać się, nie nawracać innych. A gdy będę się nawracał, nawracał się, to będzie we mnie więcej Jezusa, więcej miłości, więcej pokoju przede wszystkim. To jest pokój jest najważniejszy w dzisiejszych czasach, pokój serca. Można być naprawdę w warunkach, jakieś to gdzieś przeczytałem piękne takie zdanie, że to nie warunki zewnętrzne sprawiają, że człowiek jest szczęśliwy, <clears throat> ale warunki wewnętrzne. I jak człowiek poukłada swoje serce, pozbędzie się tych złych myśli, serca, różnych złych pożądań, skłonności, nałogów, bluźnierstw, bałwochwalstwa jakiegoś, to Jezus wypełni dobrymi pragnieniami, miłością. Jezus szuka grzesznika wszędzie. Przez ludzi mówi, przez ludzi mówi. Przez ludzi daje nam miłość. Jezus przez ludzi daje nam swoją obecność. To jest piękne, kochani. Naprawdę jestem taki szczęśliwy. Zawsze starajcie się spędzać jak najwięcej czasu z Jezusem na adoracji, na modlitwie żywej, takiej żywej modlitwie. Niech z serca tryska, słowa niech tryskają z serca spontanicznie. Mówcie do Niego. On was słucha. On patrzy się na was na adoracji. Żywy człowiek, rozumiecie, Jezus, który wszystko może, który was kocha przede wszystkim. Nie lękajcie się Jego miłości. Otwórzcie swoje serce na oścież. On chce wam dać siebie na wieki, żebyście żyli z Nim już zawsze. W radości, miłości, kochani. Niesamowite to jest. I to niezależne jest, do jakiej wspólnoty należysz. On nie będzie się na koniec pytał ciebie, jak wyzioniesz ducha, do jakiej wspólnoty należyłeś, należyłaś, należałaś.
Ale czy kochałaś, czy kochałeś szczerze? Miłość jest najważniejsza, miłość, miłość, delikatność, czułość do drugiego człowieka. Zawsze mieć cierpliwość dla drugiego człowieka, czułość, delikatność, miłość. Tak jak Jezus ma dla ciebie. Kochani, pamiętajcie o modlitwie różańcowej. Też daje wiele pokoju. Maryja słucha wasze modlitwy, bo to jest matka. To jest matka, ona blisko was jest. Jeżeli ją wzywacie, jeżeli prosicie ją o coś, jeżeli prosicie, żeby rozkochała wasze serce w Jezusie, ona to zrobi. Zobaczycie, jakie będziecie mieli wielki pokój serca. Wiadomo, będą doświadczenia, ale to już jak będą przychodziły jakieś krzyże, to te krzyże będą słodkie i będziesz umiała, siostro, już nie szamotać się w sobie, tylko przyjmować to z miłością do Pana, do Boga, z miłości. Bo Go kochasz, to przyjmujesz to, co On ci daje. Doświadczenia różnego rodzaju, posłuchy duchowe, krzyże. To będzie piękny krzyż z miłości do Jezusa, zobaczysz. Nie będzie trudny do niesienia. Bóg nie daje ponad nasze siły nic. Pamiętajcie, kochani. Ściskam was mocno, taka refleksja. Może komuś pomoże, daj Boże. Pokój, dobro, kochani, ściskam was mocno. Niech wam dobry Bóg błogosławi. Niech wyleje na was obficie swojego świętego Ducha, który was umocni w wierze przede wszystkim, miłości, pokorze, mądrości. Czytajcie Boże Słowo na co dzień. Amen. Pokój i dobro.